Nowa informacja ze świata sportu. Nie żyje 48-letni trener. Zmarł podczas meczu. Dalibor Destanović od kilku lat spełniał się jako trener juniorskiej drużyny koszykówki. Podczas ostatniego meczu z udziałem jego podopiecznych doszło do ogromnej tragedii. 48-letni szkoleniowiec niespodziewanie zasłabł podczas pierwszej kwarty meczu. Mimo prób podjętych przez lekarzy, mężczyzny nie udało się ratować. Na portalu obserwatornews.ro pojawiło się nagranie, na którym widać, jak 48-letni trener nagle upada na ziemię. Kibice i zawodnicy obecni w budynku od razu rzucili się na pomoc Destanowiczowi. Na miejscu nie było jednak lekarza. Dopiero po jakimś czasie pojawiły się służby medyczne, które zabrały mężczyznę do szpitala powiatowego. Niestety byłego koszykarza nie udało się uratować. Jak informują serbskie i rumuńskie media, przyczyną śmierci 48-latka był prawdopodobnie zawał serca. To na razie wszystko. Pozdrawiam, SZOT Joker.